Panowie, znalazłem coś interesującego.
Co takiego?
Pozostałości po wózku torpedowym.
Witam Was serdecznie. TV Historia na Luzie.
Podziemny świat oczami Kowala.
Szczecińska Grupa Eksploracji Podwodnej GRYF.
Dziedzictwo Pomorza Zachodniego.
A to wszystko zgromadziło się w ramach projektu Miedwie. Zapraszamy Was na arcyciekawy odcinek. Panie kapitanie, pan będzie dla nas szczurów lądowych łaskawy.
Wyrzucić was od tamtej strony przy kutrze, tak? Tak, tak. Dobra.
Jakby to powiedział szczur lądowy, wyruszamy na... Jak to na głębokie wody? Plecami Jacka znajduje się torpedownia, która powstała tu w czasach II wojny światowej. I o tym miejscu opowie nam więcej właśnie Jack.
Nim Jack rozpocznie swoją opowieść, puszczamy nurków do wody, a przecież głębokość jeziora Miedwie to 43,8 metra, a długość linii brzegowej to aż 39 km. Zatem zaczynamy poszukiwania.
To jest bardzo ciekawy obiekt, taki unikalny w skali Europy, ponieważ to jest jedyna torpedownia w siłach Luftwaffe. To i można powiedzieć, że taki śmieszny, bo wszyscy wiedzą, że torpedownie podlegały pod siły morskie Kriegsmarine, a to jest Luftwaffe.
Kriegsmarine.
Dlaczego? Są to torpedy, które miały być opuszczane i były opuszczane przez lotnictwo i lądowe, i marynarki wojennej. Także obiekt podlegał pod Luftwaffe. Tu znajdowały się obozy jenieckie, znajdował się obóz koncentracyjny, znajdowały się przymusowe obozy pracy.
Jak mniemam, panowie, przed chwilą przepłynęliśmy nad kutrem, tak? Do wydobywania torped.
Tak, dokładnie przepłynęliśmy nad kutrem.
Nad tym, który za chwilę będziemy widzieć na ekranie. A tymczasem na powierzchni.
Dzisiaj też odbędzie się akcja, oprócz poszukiwawczej, akcja sprzątania. Jest zamiar wykarczowania i wysprzątania tego terenu, żeby jak najdłużej pozostał w takim stanie.
Budynki stały trzypiętrowe, które zostały zrzucone z wyposażeniem do tej wody i w chwili obecnej te całe dobro leży pod spodem, a na tym leżą dachy. My się próbujemy tam dostać. O, ta torpedownia co chwilę coś nam daje. Daje nam urządzenia, daje nam pogląd na warsztaty mechaniczne, na wyposażenie kuchni, łazienki. To są bardzo ciekawe rzeczy dla nas.
Wyobraźcie sobie, ja powiem o jednej rzeczy. Ty to wiesz już, ale wyobraźcie sobie, że stoimy na płycie, pod którą jest poduszka powietrzna, a ta betonowa płyta torpedowni stoi na drewnianych palach. Tak, tak, na drewnianych palach. Dlaczego? Dlatego, że drzewo ma swoje właściwości pod wodą i nie gnije, ale pod spodem, gdy nurkowie się zanurzają, mogą wyjąć aparat oddechowy i spróbować oddychać tym powietrzem, który jest właśnie pod tą betonową płytą. A to przecież wydaje się, że jest zatopione. A to jest błąd. Ale drugim ciekawym elementem i chyba najważniejszym, Grzesiu, ty, ten budynek.
Budynek dzisiaj widzimy, on jest powiedzmy parterowy, ale tak naprawdę on miał trzy piętra i drewniane boki. U góry stacjonowali czy urzędowali naukowcy, którzy badali te torpedy, które były wypuszczane z tych dwóch, powiedzmy, luków torpedowych, bo to jakbyśmy to mogli inaczej nazwać.
Wyrzutni torped.
Tak.
Dobra, koniec historii, odwracamy się i patrzcie, właśnie wypływają nasi nurkowie. Patrz, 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 są.
No.
Panowie, znalazłem coś interesującego.
Co takiego?
Pozostałości po wózku torpedowym.
Pogarszające się warunki atmosferyczne coraz bardziej ograniczają widoczność pod wodą, ale nurkowie nie przerywają pracy, zarówno poszukiwania, jak i prace porządkowe trwają nadal. Podczas gdy nurkowie pracują pod wodą, my zabezpieczamy ich z powierzchni. Zadajemy Kowalowi pytanie: Jacek, Jacek, a co takiego najciekawszego znaleźliście? I oto odpowiedź.
Udało nam się znaleźć tę torpedę, która nie była znana, była ostatnim prototypem, była zaliczona do broni V3, ponieważ posiadała pierwszy komputer torpedowy.
I co było istotą tej torpedy, że ona mogła pływać 3 godziny i jak nie znalazła swojego celu, to podnosiła się, wracała do miejsca początkowego, można było ją wydobyć, załadować i strzelić drugi raz. I ona sama toczyła na tym komputerze swój tor i poszukiwała celu. Także oblicza się, że jak ona by weszła 3 miesiące wcześniej, nigdy Amerykanie nie mieliby szans wylądować w Normandii.
Słuchajcie, jakim to trzeba być dzielnym człowiekiem, a już nie mówię, jakim trzeba być odważną kobietą, żeby w mokrym skafandrze włazić po raz drugi po to tylko, żebyśmy mogli nakręcić zdjęcia. Dziękujemy bardzo pani. 39 minut byłaś w wodzie?
39.
Ale któryś raz z rzędu.
Dzisiaj?
No, czy jeden?
Drugi.
Drugi, nie? No właśnie. Już kończysz, czy jeszcze będziesz?
Kończę, bo zalało mnie przez rękawice.
Ten budynek nie wygląda ci na zbyt nowoczesny do takiego obiektu?
Ależ bardzo dobre pytanie, słuchaj, dlatego że to nie jest budynek niemiecki. To już jest budynek, który postawiła nasze Ludowe Wojsko Polskie. Po przejęciu tego obiektu, o, trzeba uważać na załamanie, po przejęciu tego obiektu przez Rosjan, który najpierw Rosjanie rozszabrowali, jak wiadomo, wykradli wszystko, czyli tradycyjna rosyjska działalność, co mogli zniszczyć, to zniszczyli, między innymi ten budynek za nami, o którym przed chwilą mówiłeś, a tutaj powstała wartownia dla żołnierza. Wiesz dlaczego? Ponieważ wcześniej, jeszcze za czasów LWP, to były tereny wojskowe. I tu, żeby nikt nie podpływał pod jednostkę, żeby mieć stałą obserwację tej strony wybrzeża, no, zrobiono wartownię i tutaj stał sobie szeregowy w środku. O, rozumiesz, tu, z lornetką i wiecie, jak to było.
Z pięknym widokiem na wodę.
Zimą pewnie tutaj nie stał. Tylko latem, jak pływały łódki, byli to turyści, a najbardziej go interesowały oczywiście turystki z wrażych krajów, które mogły doprowadzić do zaatakowania naszego cudownego kraju i on je obserwował i jakby mógł, to wszystkie by tutaj aresztował, ale zapewne nie mógł. Nie.
Drogi Jacku, ja tak już kątem oka widzę coś z drugiej strony brzegu.
Jesteśmy z Grześkiem właśnie przed wejściem do tunelu, który przed chwilą pokazywaliśmy Wam z torpedowni. Grzechu, co prawda, ubrał wodery, jest bardziej profesjonalny. Ja na dzikusa, bo znacie mnie, wariat, szaleńca, ale dzisiaj, skoro jest technicznie przygotowany nasz Kowal, no to panie Kowal, zapraszamy, to pana podziemny świat, to idź pan, idź pan, a ja będę panu towarzyszył oczywiście z bezpiecznej odległości.
Słuchajcie, tunel jest zalany, ale da się go przejść, a jak głęboko, to za chwilę się przekonamy. W wodzie znajduje się coś bardzo ciekawego.
A pokaż, wiesz co, to nie jest przez przypadek jakaś kratka?
Ale to jest drewnem wyłożone, to jest zanitowane. No jakby jakiś filtr albo... No bo to krata wygląda, to ma śruby. Zobaczcie, o Jezu, to wygląda...
Ja to zbliżyłem, Grzegorz, dawaj to.
Z drugiej strony to ma dewy, no. Korki jakieś tu są wkręcone. Bardzo ciekawe takie, tu kątowniki. Wygląda z jednej strony jak klapa kanalizacyjna, taka jak w studzience, ale to jest wypalone w ogóle, tu się jarało, to drewno jest wyjarane. I to jest na pewno bardzo stare, no nie pochodzi to sprzed 30 lat, bo by tego tak nie zżarło. To cały czas jest w wodzie.
Wiesz co, wydaje się, że to jest to jeden z elementów technicznych tego tunelu.
Słuchajcie, doszliśmy do zakrętu. I co ciekawe, ten tunel Ciągnie się tylko na wprost jakieś 6-7 metrów. Widzicie, ta rura zakręca tam i wraca z powrotem. Tutaj siedzi Jacek.
I tutaj mamy za moimi plecami wylot w stronę torpedowni, bo te rury, Grzesiu, widocznie są obcięte i to widać, tak? One tędy były i szły w stronę torpedowni.
Tak. Dziwny jest ten zakręt właśnie tutaj. Czemuś to miało służyć. Być może jakaś kompresja, ale tutaj definitywnie wieje świeże powietrze stąd. Jest niewielki otwór i wkładam tam kamerę.
Wkładaj tam.
Czekajcie, nie wiem, czy coś widać.
Da ci światło tam?
Nie, ja na ślepo tutaj muszę operować może trochę joystickiem. Nic nie, czekaj.
Zobaczymy, co nam się nagra, no.
Próbuję jak najdalej włożyć. No nie wiem, nic nie widzę, więc na ślepo to wszystko jest robione. Wy widzicie teraz więcej niż ja w tym momencie.
A my zobaczymy, jak odtworzymy.
Tak jest. Tak mniej więcej to wygląda z tej strony. Niewielki otwór, ale z niego świeże powietrze wieje.
Niedawno mieliście założone kominiarki i nikt was nie poznawał, ale teraz byliście pod wodą. Efekt waszych poszukiwań, no najpierw ten historyczny, tak?
Skarb, tak jest.
Skarb, skarb. Oryginalny niemiecki klosz z lampy oświetleniowej z wyrzutni na jeziorze Miedwie. No i oczywiście skarby w cudzysłowiu.
Dzisiejszych czasów, których nie
Słuchajcie, jaka jest widoczność na spodzie?
No, na tą chwilę widoczności nie ma praktycznie wcale, trzeba iść po omacku. To, co widać, to jest mała, namacanego praktycznie, mała część tego jest naprawdę dużo.
I to znaleźliście namacanego.
To jest mała część, to co nam się udało wymacać. Gdyby była wizura lepsza, na pewno by było kilka razy więcej tego.
Ale te akcje przeprowadzacie co roku i tych śmieci cały czas tutaj jest, jakby przybywa, tak? Czy...
Tak, tych śmieci, tak jak widzieliśmy wcześniej, przypływają tutaj sobie żeglarze na rybki. Część z nich zostawia takie suweniry.
No ja nie wiem, czy w świecie żeglarskim można by ich nazwać żeglarzami, wiecie, bo ja z tego, co mnie uczono, to kolarz to jest człowiek, który jeździ i jak złapie gumę, to nie wyrzuca koła do rowu, tylko po prostu bierze go ze sobą, tak?
Efekt jest taki, jaki jest.
Jak ktoś jest grzybiarzem, to nie wynosi puszki z piwem do lasu, bo przyszedł na grzyby. No ale wiem, jak takich ludzi się nazywa w moim środowisku. Dla mnie nazywa się ich po prostu ludźmi, którzy nie posiadają ani grama kultury, więc może nie obrażajmy żeglarzy czy nurków, bo to zostawili zwykli śmieciarze, po prostu najzwyczajniej w świecie. No ja się oburzam zawsze w takich filmach, wiecie, co mi się gotuje, tak?
Wydawać się by mogło, że
Bo przyjeżdżają chłopy, tak? Bo zamiast się pobawić w nurkowanie, zamiast iść na czystą wodę, to wyjmują po takiej, nie wiem, jak to na patologii, wyjmują śmieci i mnie to oburza. No, może się komuś to na moim kanale nie podobać, ale musi to oglądać, bo to jest mój kanał. I prawda jest taka, Grzesiu, ja wiem, że ty byś chciał to łagodnie powiedzieć, że tak nie wolno mówić. Trzeba o brudasach, o śmieciarzach trzeba mówić po imieniu, bo oni pod wodą ryzykują często zdrowie i życie. Bo to nie ten, a...
dokładnie, zamiast zająć się badaniem tego historycznego miejsca, no przy okazji trzeba wyciągać kilogramy, a nawet setki śmieci. Jeżeli ta akcja by była bardziej zorganizowana, tych śmieci by było pewnie więcej, wizura na to nie pozwala, więc pewnie tam się kryje oprócz skarbów jeszcze mnóstwo śmieci, co jest przykre.
O, na pewno, szczególnie tych szklanych to nie brakuje.
Nie brakuje.
Dziękujemy Wam bardzo i do następnego razu pod wodą.
Bardzo dziękujemy.
Ale nasza pasja nie polega na tym, żebyśmy Wam wszystko pokazali, położyli na tacy, tylko żebyśmy Was zachęcili, chodźcie z nami, eksplorujcie, nurkujcie, pomóżcie posprzątać, bawcie się w historię, cieszcie się z tego, że możecie ją poznawać. A przecież ta historia jest niezwykle bogata, bo tych tematów, które nam się tutaj urodziło dzięki kolegom,
Jest bardzo dużo i to pewnie spowoduje to, że będą kolejne odcinki i to już takie bardziej poważne, typowo historyczne.
a mniej na luzie, tak? Chcesz powiedzieć?
Tak, mniej na luzie, bardziej poważne tematy najpierw weźmiemy.
<laughs> Bardziej...
Na luzie, ale bardziej poważne tematy.
I tym miłym akcentem dziękujemy Wam jeszcze raz, dziękujemy naszym szanownym gospodarzom i do zobaczenia już niebawem.
W kolejnych odcinkach. Cześć.
A na koniec poszukiwań, całkowicie na luzie, wziąłem wykrywacz, zdjąłem koszulkę, wlazłem do wody i postanowiłem dokończyć szukania śmieci i odnajdywania artefaktów. Ale jak widzicie, nawet już mój piesek miał dosyć i powiedział: czas kończyć, Jacek, wracamy do domu. Do widzenia.